Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, Kościół Święty, nasza Matka, czyta nam na jedenastą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego fragment Ewangelii według świętego Marka mówiący o cudownym uzdrowieniu człowieka głuchoniemego. Jak wiemy, wiele przypowieści, wiele wydarzeń i cudów opisanych w Ewangeliach ma wielorakie znaczenie i wieloraką wymowę. Tak jest również w przypadku cudu, o którym dzisiaj usłyszeliśmy. Przede wszystkim, jak każde niezwykłe wydarzenie, ma on potwierdzać boskie posłannictwo Jezusa Chrystusa. Dlatego na końcu Ewangelii słyszeliśmy o reakcji świadków tego wydarzenia, którzy dziwiąc się mówili, że Jezus wszystko dobrze czyni, głuchym przywraca słuch, a niemym mowę. Zatem ten cud odniósł oczekiwany skutek, bo przekonał wielu, że Chrystus jest prawdziwym, oczekiwanym Mesjaszem. Jednak Kościół Święty odczytał jeszcze głębsze i bardziej wyjątkowe znaczenie tego uzdrowienia, odczytał jego powszechność i odczytał jego przeznaczenie dla każdego wierzącego. Dlatego, nawiązując do tego wydarzenia z Ewangelii, w rycie chrzcielnym został umieszczony obrzęd Effetha, podczas którego kapłan palcem zwilżonym śliną dotyka uszu i nozdrzy dziecka, wypowiadając słowa wyjęte z dzisiejszej Ewangelii. Dlatego bardzo wielu rodziców, których dzieci zostały ochrzczone w nowym, posoborowym rycie, prosi o uzupełnienie chrztu swoich dzieci. Zatem pragnie przyprowadzić swoje dzieci do Jezusa, aby Zbawiciel mógł uczynić wobec nich to, co uczynił wobec głuchoniemego z Ewangelii i czego przez całe wieki dokonywał Kościół w sakramencie Chrztu Świętego. Wreszcie szukając jeszcze głębszego znaczenia dzisiejszej perykopy, przypomnijmy sobie znany fragment Ewangelii, kiedy to arcykapłan Kajfasz wypowiedział słowa, które przypieczętowały wyrok śmierci wydany na Jezusie, mówiąc: Nie rozumiecie, że lepiej dla was, aby jeden człowiek umarł za naród, niżby cały naród zginął. Jak komentuje Ewangelia, Kajfasz, chcąc tylko przekonać innych członków Wysokiej Rady, by poparli decyzję o zgładzie, zagładzie Jezusa Chrystusa, jakby niechcący wypowiedział proroctwo i jednocześnie fundamentalną prawdę teologiczną o odkupieńczej śmierci Syna Bożego, którego krew za nas i za wielu została wylana na odpuszczenie grzechów. Podobnie świadkowie niezwykłego cudu, o którym przed momentem słyszeliśmy, chcą tylko wyrazić zdumienie wobec tych nadprzyrodzonych faktów, które dokonały się na ich oczach, też niechcący wypowiedzieli bardzo istotną prawdę teologiczną i jednocześnie wskazali na bardzo istotny kierunek duszpasterski Kościoła, mówiąc: wszystko dobrze czyni, głuchym przywraca słuch, a niemym mowę. I żeby dobrze zrozumieć, na czym polega ta fundamentalna dobroczynność Chrystusa i Kościoła, przypomnijmy sobie dwa wydarzenia zawarte w Nowym Testamencie.
Przypomnijmy sobie osobę Zachariasza, którego Pan Bóg pozbawił mowy na pewien czas, ponieważ ten okazywał wątpliwość i niewiarę wobec anielskiej zapowiedzi poczęcia się dziecka w łonie jego niepłodnej żony Elżbiety. I w ósmym dniu po narodzeniu tego dziecka, którego anioł zapowiadał, a był to dzień obrzezania i nadania imienia, kiedy tylko Zachariasz potwierdził, że narodzone dziecko ma przyjąć imię Jan, wtedy otworzyły się jego usta i za sprawą Ducha Świętego wypowiedział przepiękny hymn uwielbienia Benedictus Dominus Deus Israel, błogosławiony Pan Bóg Izraela. I ten hymn od wieków każdego dnia podczas porannych laudesów Kościół odmawia ustami kapłanów i zakonników. A zatem mamy przykład błogosławionego owocu, kiedy to Bóg najpierw odjął, a następnie przywrócił człowiekowi dar mowy. Również przypomnijmy sobie osobę Szawła z Tarsu, o którym mówi dzisiejsza lekcja, który zasłynął jako zagorzały prześladowca Kościoła. Możemy sobie tylko wyobrazić wewnętrzny stan duszy tego człowieka i myśli, które inspirowały go do zabijania uczniów pańskich. Jednak pod Damaszkiem Bóg zrzucił Szawła z konia i pozbawił go wzroku, pozostawiając w stanie zaciemnienia przez trzy dni, a zatem tyle dni, ile buntowniczy prorok Jonasz przebywał we wnętrzu wielkiej ryby i tyle, ile Chrystus Pan przebywał w grobie. I po upływie tych trzech dni Bóg posłał do Szawła swojego sługę Ananiasza, by uzdrowił go w imię Chrystusa. I wtedy to Szaweł stał się Pawłem, przyjmując natychmiast łaskę Chrztu Świętego, i od tego dnia zupełnie inne myśli zaczęły pojawiać się w głowie nawróconego Pawła i zupełnie inne słowa zaczęły wychodzić z jego ust, czego świadectwem jest Nowy Testament, a w nim pokaźny zbiór listów Pawłowych. Dlatego mając w pamięci te dwa przykłady, widzimy, że dobroczynność Chrystusa i Kościoła to przede wszystkim otwieranie ludziom rozumu, serca oraz duszy, by byli gotowi zobaczyć i usłyszeć prawdę Bożą, a następnie za tą prawdą podążać. Jak to widzimy w Nowym Testamencie, te dobroczynne działania Chrystusa i Kościoła nie są i nie mogą być powierzchowne i bezbolesne, dlatego dla odniesienia skutku bardzo często muszą być radykalne, muszą wkraczać głęboko w życie człowieka, często nawet w jego prywatność i intymność, i nie muszą się wszystkim podobać. I świadectwem tej świętej i zbawiennej radykalności jest chociażby właśnie wspomniany Zachariasz pozbawiony mowy, Szaweł życiowo mocnym szarpnięciem rzucony na łoże choroby, głuchy z palcami Chrystusa i Kościoła wetkniętymi głęboko i boleśnie w uszy oraz niemowa zmuszony, by przełknąć na pozór niesmaczną i nieswoją ślinę Chrystusa i Kościoła. I to, drodzy wierni, dokonuje się od wieków przez Chrystusa w Kościele. Popatrząc na minione wieki, na historię Kościoła katolickiego widać, Ilu to niedowierzającym i wątpiącym w prawdę Bożą Zachariaszom Chrystus i Kościół odjął mowę, odbierając im misję do publicznego nauczania oraz na przykład wpisując ich publikacje na indeks ksiąg zakazanych. I dzięki tak radykalnemu działaniu pomógł niejednemu powrócić na drogę prawowierności i wyznać na nowo, zgodnie z prawą Bożą, Jan mu będzie na imię. Albo ilu to zatwardziałych szawów zostało rzuconych na kolana przez nałożenie na nich różnych kar kościelnych w postaci suspenzy, interdyktu czy ekskomuniki, które pozbawiały ich dostępu do łask Chrystusowych, przez co na wzór Szawła przez szereg miesięcy, czasami nawet lat, nie mogli oni spożywać pokarmu i pić napoju zbawiennego dla duszy. Ale dzięki temu wielu z nich opamiętało się, stając się zupełnie innymi ludźmi, a więc prawowiernymi katolikami. Albo iluż to głuchoniemym na prawdę Bożą Chrystus i Kościół boleśnie wsadził palce do uszu i uczynił to poprzez konsekwentne, stanowcze i zatroskane, a po ludzku patrząc często uparte i nieubłagane powtarzanie tego, co katolik wierzyć powinien i do czego w zakresie moralności jest zobowiązany. I przez to ciągłe powtarzanie: nie wolno ci mieć żony swego brata, pamiętaj, abyś dzień święty święcił należycie, nie kradnij, nie upijaj się, nie dokonuj aborcji, nie profanuj rzeczy świętych. Przez to ciągłe powtarzanie na katechezie, na ambonie, na rekolekcjach, przy okazji wizyty kolędowej, czy jakiejś rozmowy duszpasterskiej, przez to ciągłe powtarzanie, przez ten palec Kościoła wsadzony w uszy, wielu głuchych wreszcie usłyszało prawdę i zmieniło swoje życie, ratując swoje dusze dla wieczności. Wreszcie zobaczmy, iluż to niemym katolikom, którzy nie chcieli przemawiać głosem prawdy katolickiej, a woleli przemawiać według zepsutej mowy ducha tego świata, Chrystus i Kościół przekazał gorzką i wstrętną dla języka, ale dla duszy i serca uzdrawiającą ślinę. I tak dla przykładu, taką śliną mogła być encyklika Piusa dwunastego Mediator Dei, która ucinała wszelkie reformatorskie zapędy do wypaczania i przeinaczania świętej liturgii w imię rzekomego powrotu do starożytności. Taką śliną była encyklika świętego Piusa dziesiątego Pascendi Dominici Gregis, która demaskowała wszelkie skryte i przebiegłe kamuflaże modernizmu. Taką śliną była encyklika Piusa jedenastego Mortalium Animos, która przestrzegała przed zgubnym i fałszywym ekumenizmem oraz dialogiem z innymi religiami, przypominając, że jedyną drogą do zjednoczenia chrześcijan jest powrót wszystkich odszczepieńców do wiary katolickiej. Wreszcie taką śliną była też encyklika Piusa dwunastego Humani Generis, która demaskowała wszelkie błędy przeciwne wierze katolickiej, które szerokim strumieniem przedostawały się do szkół, na uczelnie, zatruwając umysły dzieci i młodzieży, czy zniekształcając w ich duszach katolicki i Boży światopogląd.
I wymienił te encykliki, ponieważ ich ślina doktrynalna jest szczególnie trudna do przełknięcia dla współczesnych rewolucjonistów i piastujących wysokie urzędy reformatorów Kościoła. Wszystko dobrze czyni, głuchym przywraca słuch, a niemym mowę, mówi dzisiejsza Ewangelia. I przez te słowa przypomina nam Pan Bóg, że dobroczynność Chrystusa i Kościoła to przede wszystkim otwieranie ludziom rozumu, serca oraz duszy, by byli gotowi usłyszeć i zobaczyć prawdę Bożą, a następnie za tą prawdą podążać. Że dobroczynne działania Chrystusa i Kościoła nie są i nie mogą być ani powierzchowne, ani bezbolesne, ale dla odniesienia właściwego skutku muszą być często bardzo radykalne, muszą wkraczać głęboko w życie człowieka, także w jego prywatność i intymność i nie muszą budzić powszechnego aplauzu. Jednak niestety współczesny Kościół, a z nim cała rzesza synów i córek Kościoła, podryfowała w zupełnie inną stronę, czego przykłady można by mnożyć, a których to przykładów nie ma potrzeby w tym kazaniu po raz kolejny przywoływać. Wystarczy powiedzieć tak ogólnie według słów dzisiejszej Ewangelii, że posłowie i kapłani już nie wkładają zdecydowanie i konsekwentnie palców nauki wiary do uszu swoich parafian oraz nie dotykają ich języków śliną wymagań moralnych. A wierni parafianie często są im wdzięczni, pasterzom właśnie za to, że nie czynią tego, co czynił Chrystus wobec głuchoniemego. I wobec tych faktów, drodzy wierni, trzeba nam raz jeszcze dobrze zastanowić się, szczególnie wiernym, którzy być może od niedawna przychodzą na msze trydenckie, tutaj do tej kaplicy, zastanowić się po raz kolejny, może po raz pierwszy, czego my tak naprawdę chcemy. Czy chcemy, by Chrystus i Kościół w nasze ułożone już życie wciskał się z palcami tradycyjnej doktryny oraz ze śliną tradycyjnej moralności katolickiej, czyniąc pewien dyskomfort w naszym życiu i w naszej religijności? A ja kapłan muszę zapytać samego siebie po raz kolejny, czy chcę tak jak Pan Jezus wciskać ludziom palce do uszu i dotykać śliną ich języki, ryzykując, że ktoś poczuje się ukłuty, nawet może opluty, słysząc, w co Kościół wierzył zawsze, wszędzie i niezmiennie, bo ukłuty czy opluty mógł się poczuć również ewangeliczny głuchoniemy. Wszystko dobrze czyni, głuchym przywraca słuch, a niemym mowę, mówi dzisiejsza Ewangelia, która już kolejny raz z rzędu podsuwa nam wyraźny czytelny drogowskaz, pokazując, co jest prawdziwie dobre, co jest warte wyboru i co jest warte największej ofiary i poświęcenia. Więc jak słyszeliśmy, dobra jest wolność od głuchoty naprawdę i dobra jest swoboda w przepowiadaniu wiary Chrystusowej.
Dlatego, drodzy wierni, ta Ewangelia dzisiejsza nas zobowiązuje do takich właśnie wyborów życiowych i religijnych i do takiego podążania za Chrystusem, abyśmy za przykładem naszego Pana wszystko czynili dobrze, aby wierni katolicy byli tam i tylko tam, gdzie można usłyszeć nieskrępowaną i niezafałszowaną prawdę katolicką, a kapłani by posługiwali tam i tylko tam, gdzie tę prawdę można otwarcie i w sposób nieskrępowany głosić. Dlatego w tym kontekście bardzo wymownie brzmią słowa świętego Pawła z dzisiejszej lekcji, który mówi: bracia, przypominam wam Ewangelię, którą wam głosiłem i którąście przyjęli i w której trwacie. Przez nią też i zbawieni będziecie, jeśli ją zachowacie taką, jaką wam głosiłem. Przez tę Ewangelię, drodzy wierni, dostąpicie zbawienia, jeżeli ją zachowacie taką, jaką Kościół katolicki głosił i zachowywał zawsze, wszędzie i niezmiennie przez dwadzieścia wieków chrześcijaństwa. Amen.